Widzowie.
Siema widzowie, siema.
Dzisiaj kolejny odcinek challenge, że możemy grać tylko na F5, to będzie naprawdę gruby challenge.
No.
Wtedy nikogo nie zabije.
Kliknąłeś sobie już F5?
No ale to nie będzie super, w sumie jakieś super trudne.
No ale strefowanie jest.
No patrz, no idziesz tak, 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 nie jest to jakoś super trudne.
Ale lepiej jest w główce jakby masz.
No. A tu jak masz na F5, to widzisz, jak się ruszasz, to będzie trochę będzie łatwiej zrobić strefę, bo widzisz, jak się ruszasz.
No w sumie.
Bo jak jesteś na przykład z pierwszej osoby, to nie wiesz, jak się ruszasz, czy dobrze, czy źle.
No to.
Ja się już boję. Hopie, ja tutaj w ścianie się ledwo stoję, bo kurde mnie to wnerwia, bo w blokach jestem wtedy.
<laughs> O, to dziwnie wygląda. Jezu, to w ogóle nie mogę sobie trafić do sklepu. A teraz do Ender Chesta będzie problem trafić.
Ja też.
Hopie, ja tu solo bridge'a będę odwalał, nie? Ty spróbuję speed bridge'a na tym. Czekaj, fofa zmniejszę? No 8-6 dam. Hopie.
Hopie, ja ledwo się buduję.
To jest speed bridge! <laughs> A.
Ja się... <laughs>
Malowy, to się dziwisz.
Bridge, o! O kurde.
Rany i pić. Z tobą i z nimi jestem palona. O, Zabiliśmy kogoś!
Kurde.
Uuu. <laughs> Ale postęp! <laughs> Ej, Oktawian, zabiliśmy kogoś, ale post.
I speed bridge mi wychodzi.
No wiem. O Jezu! Hopie, to się budować nie da do góry na tym. To już gorzej, znaczy lepiej się gra na mniejszym fofie. Mi się wydaje.
Kurde.
Na łeb mi skoczył, no Jezu.
Ja chciałbym sobie teraz nagrał ale za każdą śmierć zmieniam fofa.
No.
A no zabiję.
Dobra, zrzuciłem go. Znaczy nie. Po bedzie mamy.
Nie da się bić na tym fofie.
Zrzuciłem go.
Ej, na tym fofie się nie da bić.
Wiem. Trudno.
A tu na kamerce się tej nie da bić.
No tak.
Chłopie, wiesz, jak ciężko jest kogoś trafić?
Straszny. O, już będę żelazny.
Ja bym do typów dawno już zabił, ale kurde moja wina, że...
Różowy po bedzie.
Powiedzie.
Aha. O, lognął.
Gdzie on jest?
Ale mi strefa weszła.
No. Ja się boję po mostach chodzić.
Też. Na tym fofie.
Oho. Na fofie się
No to co mamy? A tu nie, ciągle mi, nie na tej kamerce.
Jezu.
Kuba. Ratuję cię.
Nie, nie, spokojnie.
Dosie. Nie oraj. No kurwa, się w dupę cię rozwalę.
Ora. Siema! Aha.
Typie.
O raczu, bo wiesz, nikt nie wie, że my gramy. Chłopie, jakby każdy wiedział, to wiesz, że każdy by nas zabijał na odcinku, bo wiedział, na czym my gramy.
No.
O, na łebie skoczy.
Zdecydował się w końcu.
No, o.
Tam coś. Ej, daj mi coś, bo ja nie mam nic, na nic nie stać.
Dobra, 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 masz, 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 masz. Czekaj.
Ale dużo.
<laughs> Czyli wcześniej coś mam? Trochę żelaza.
Idzie. Idzie ten słabik.
Jezus.
Ja pierdzielę. No to dobrzy jesteśmy.
<laughs> Na F5 rzucamy ludzi.
Ja spróbuję go bridge'a na tym gównie.
<laughs> Ja tutaj po tobie. A nasze ponad
Dokładnie. Ja na tym gównie, znaczy Godbridge'a.
Ty!
Nie da się.
Mi idzie z ten mulk! Pa.
Nie, patrz! Jaki długi Godbridge.
Ty! O kurde, hopie! Pod ranem i pić.
Aj.
Z tobą
Patrz, Kuba!
No.
Jaki długi.
To co, teraz gramy na tym? Nie no, żartuję.
Nie no. Fajnie się Godbridge'a robi.
O. Chłopie, ale to ja się tak cykam wszędzie iść.
Kurde, co tu wszedł? A ty dobra, się zesrałem.
Jezu, nienawidzę na tym grać.
Przynajmniej Godbridge'a się fajnie robi.
No Bozu. Patrz, patrz to, patrz to, patrz to. A.
Czekaj, ja teraz spróbuję.
Czemu to nie... On ich nie ma! Ja się jumpuje. Tam jest biały, aha, fajnie. Aha! O, mamy jeden jest diaksowy biały.
O to mamy.
Odsuń się, odsuń się, odsuń się, odsuń się.
Panowie, znaczy no panie.
Panowie i panie w sumie. Firebola mam, może go zepchnę.
Szanowny panie połam.
Jumpuję się. Zrzuciłem go! Nie, zjumpowało się, zjumpowało się, zjumpowało się.
Gdzie on jest?
Tutaj! Ja zadam, nie? Ja go nie widzę w ogóle.
Też zadam.
Ja zadam.
No kurde, on jest diaksowy skubanie.
Jak ja mam go tam do góry bić? Aha, fajnie.
Ja, no może być... Chyba jest słaby, bo... Dobra.
Ta słaby, chłopie. Po! Po mamy.
Drugi szybko.
On ma low, on ma low, on ma low jest.
Mało HP mam. Dobra, zabiję.
Ja zginę, zginę, zginę. 3 HP.
Kurde! No zadaję! Kuba, ratuj!
A czuć! Jezu! Zabiłem go jakoś.
Dobra, ja za dwójkę coś.
No. Widzowie, zostawcie lajka i suba, bo się staramy.
Dobra, jestem.
No, patrz jaka mapa.
Serio. Serio. A ten film już jutro wstawię, nie wiem jak ty.
Ja też. Widzowie, wy go dzisiaj będziecie oglądali. Nie?
No.
Jezu, ja chcę jak najszybciej ten odcinek dokończyć.
Ja też mam mało procent.
Jeszcze więcej, o Jezu.
Na szczęście mój filmik już trwa 7 minut.
Mój też właśnie, bo mi prawie 8.
Mój też prawie 8.
Ja do 15 nagrywam i kończę, bo ten... Znaczy nie kończę z graniem, ale kończę z odcinkiem, nie?
Idziemy na dyskusję. Ja będę musiał kończyć właśnie.
Za ile?
O kurde, rzucił mnie. No właśnie teraz będę musiał.
Rzuciłem. Ale skończysz odcinek.
No. No zaraz.
Jezu.
Ja mam 11%.
Aha, a twój tata już dzisiaj nie da ci ładowarki?
To pomogę więc. Nie, i tak muszę zaraz kończyć. Mój filmik przynajmniej 8 minut. Bo filmik przynajmniej 8 minut trwa.
No.
Przynajmniej tyle. No jeszcze nie skończyłem, nie? W końcu.
Jezu! Pomóż mi, pomóż. Zabił mnie.
O kurde, dobry jest.
No, nawet porobiliśmy w ogóle normalnie.
To jest orał.
Super.
Aha.
A tutaj jest!
On myśli, że my dobrzy.
Aha, mam laga. Co mówisz?
On myśli, że my jesteśmy dobrzy i się chowa, nie. Jakby on wiedział, na czym my gramy, nie?
No.
Nie. Nie gorzej. Siema.
To jest słabik.
No nie mogę, nie? No takim czymś go pokonam. Oho. Po.
O kurde, jak ciężko jest trafić na tym.
To on znowu kampi z tyłu. Patrz.
I ci rozwal tego, ja tego rozwalę.
No przecież jakby tam jest, on tam jest z tyłu. Po bedzie chyba.
Potrafić to mogę na tym.
Po bedzie, tak, po bedzie. Nie, oni nie chcą chyba nam niszczyć. Nie wiem.
Kurde, na tym się nie da nikogo zabić, co nie? Prawie.
Po bedzie, po bedzie, po bedzie. Nie, jednak nie, jednak nie.
Oni na mnie chyba da nie krzycz.
Mhm.
Kurde, jednak powiedzie.
To po. Ty jednego zabije, a tego cię zabił?
O kurde. No. Widzowie, to było na tyle w dzisiejszym odcinku.
Widzowie, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Pa, do kolejnego. Pa!